Masowa.
Tak, zgadza się. Zresztą ostatnio czytałem, że Marcin mówi, że ma do siebie pretensje za walkę z Burnejką i z Trypsonem.
Mocno teraz ruszył Marcin od początku na swojego rywala. To jest taki znak firmowy, ten niezwykle mocno bity prawy low kick. I po raz kolejny.
Myślę, pięknie, pięknie. Bardzo mocne uderzenia.
Rozpoczynał w kickboxingu, zresztą mówił mi o tym, że na sile fizycznej będzie próbował tutaj oprzeć tę swoją rywalizację, że jedyne co mu pozostało, jeśli chodzi o ten dawny potencjał, to jest siła ciosu. Zobaczymy, czy to wykorzysta.
No jak to się mówi, siła ciosu schodzi bokserowi ostatnia, pierwsze traci zawsze szybkość, a ta siła właśnie gdzieś tam drzemie, co pokazał kiedyś George Foreman.
Prosty, prosty, bardzo mocny, teraz ucieka.
Jeszcze raz się odezwiesz, cię wyrzucę.
Taxi Złotówa to jest przecież zawodnik znacznie lżejszy w tym momencie, zatem na tej mobilności będzie próbował opierać z pewnością swoje poczynania w tej pierwszej części.
I wbił się w Marcina. Dobrze. No myślałem, że Marcin rzuci się od razu na swojego rywala. Tutaj no taka spokojniejsza z jego strony walka, chociaż ciosy bardzo silne.
Inna rzecz jest taka, że Piotrek Bagi-Bagiński jest trenerem Złotówy, a więc to jest taka rekomendacja, która może powodować, że możemy spodziewać się naprawdę sporych umiejętności.
No pytanie jest jedno, czy Złotówa słuchał się Piotra, dlatego że często jest tak, że jakiś tam trener przyjmuje zawodnika, ale ten niewiele sobie robi. Natomiast jeżeli chodzi o Piotra Bagińskiego, to tu prawdopodobnie nie było takiej możliwości, aby nie słuchał, prawdopodobnie inaczej nie mógł w ogóle by mówić, że trenował go Piotr.
Widziałeś kogoś, kto by nie słuchał Bagińskiego?
No nie, nie widziałem.
No właśnie. 50 kilka sekund do zakończenia pierwszej rundy. Na razie to jest pojedynek dużego ryzyka. Ciężkie są te ciosy Marcina. Trzeba przyznać, że jak już huknie, to jest bardzo niebezpiecznie, ale na razie bardzo sprytnie unika tych bomb Marcina Najmana Szymon Wrzesień.
<laughs> Unika dlatego, że jak widzimy, Marcin telegrafuje swoje ruchy, a więc bierze takie duże przyruchy.
Te proste są niezwykle niebezpieczne. Tutaj próbuje wejść bardzo mocno w Marcina, ale nie udało się i ruszył Najman.
I proszę, tak!
Ruszył Najman na Złotówę, ależ niesamowita kanonada. Ostatnie 10 sekund.
I bardzo ładny cios w wykonaniu Marcina Najmana. Ale rozkręciła nam się waleczka.
Śmierć wisi w powietrzu, można powiedzieć. W rundzie ciekawie jest.
Dotrzymali słowa.
I ponownie ten zamachowy, taki bardzo obszernie bity lewy Marcina Najmana. Będzie próbował tutaj pewnie wchodzić w nogi, ale Najman ruszył mocno na rywala.
I prawy wszedł. Może nie czysto, ale wszedł.
Proszę spojrzeć na tę determinację na twarzy Marcina. No, on chce z pewnością w tym swoim ostatnim pojedynku pokazać tym niedowiarkom, którzy tak mocno go krytykowali przez lata, że nie mają racji. Inna rzecz jest taka, że Marcin mówił, podkreślał o tym wielokrotnie, że tak naprawdę sportowo zakończył dawno, że to już są rywalizacje typowo freakowe, że to są rywalizacje pod publiczność, trochę takiego sportowego cyrku, żeby dać radość ludziom i spopularyzować sporty walki.
No i myślę, że wywiązuje się właśnie z tego założenia. Pokazywał mi, że mnóstwo ludzi wykupiło właśnie relacje na pay-per-view.
No być może jest to zapowiedź. Zobaczymy oczywiście po tych wynikach kolejnej gali. Marcin będzie realizował się już w dalszej części swojego sportowego życia jako promotor, co mu niejednokrotnie bardzo dobrze wychodziło. No, przypominamy kazus Narodowej Gali Boksu, ale teraz dość o tym, bo ruszył taxi Złotówa. Marcin zaczyna tutaj się bronić. Takie odczepne ciosy, ale one te krótkie są bardzo niebezpieczne. I teraz jeszcze kopnięcie.
Powiedział, że Szymon Wrzesień siadł na Marcinie, jak widzieliśmy, coraz bardziej nieustępliwy. Zamyka przy siatce. Marcin i proszę! Oj. Nie wiem, sędzia...
I ten cios, tak, był cios i wygląda na to, że mamy koniec tej rywalizacji. Wygląda na to, że Szymon Taxi Złotówa Wrzesień w tej drugiej rundzie znalazł w końcu drogę do tego, żeby przełamać Marcina Najmana. Spójrzmy, jak to wyglądało w powtórce.
No to było widać wyraźnie, że poczuł krew Szymon, no i...
Czyżby tu był jakiś uraz, bo skrzywił się ewidentnie Marcin Najman. Zresztą